Siema, siema, z tej strony Angela, witajcie w tygodniowym update'cie i od razu muszę wam powiedzieć, że to jest straszna lipa, ponieważ ten update na ten tydzień to jest to samo co tydzień temu. A na podium stoi Dinka Sugoi, dalej mamy te same premie i te same zniżki. Będzie to trwało do 10, czyli do poniedziałku. Mam nadzieję, że też wtedy pojawi się nowe DLC. Zobaczymy, na razie Rockstar nic nie zapowiedział, no ale tak też było na plakacie, że do 10 to autko tu będzie stać. Co do premii i zniżek, tego nie napisali, tam pisali tylko, że to będą na cały tydzień, więc teoretycznie powinny się dziś zmienić, ale jednak nie. Jednak nie, mamy te same zniżki i te same premie na ten tydzień. Ach, troszkę się zawiodłam, no ale troszkę też tak myślałam, że będzie, więc jakiegoś wielkiego zaskoczenia nie ma. Pokrótce przypomnę wam po prostu, co mamy na zniżce, co było na zniżce i co nadal jest na zniżce. Także pyk, internet, w Legendary mamy Deveste 8. Tak jak mówiłam, bardzo dobre autko, polecam, jedno z najszybszych w grze. Deviant, taki średniak. Toroso masakryczne auto, nie kupujcie. Co tam dalej? Warstock jest zniżeczka na RC Tank, ten mały czołg jest do zakupu na zniżce. W Southern mamy RC Bandito na zniżce. Gdzie ono jest? Tutaj. Można robić próby czasowe, ale oczywiście próba czasowa też się nie zmieniła, jest ta sama na ten tydzień. Dodatkowo, co mamy jeszcze? Arenę Wojny na zniżce. Te gotowe autka z Apokalipsy są na zniżce. Te z przyszłości, Szok przyszłości i Koszmar, tutaj nie ma zniżek, tylko na te wersji Apokalipsa. I co jeszcze? A, i co do Areny Wojny, to warsztat na arenie jest o 50% przeceniony i renowację areny 40%. Okej, no i co jeszcze? Bronie laserowe 35% zniżki mamy. A co do premii, no to też się nie zmieniły. Mamy tutaj stworzone przez Rockstar Arena Wojny i wszystkie te akcje z Areny Wojny są podwójnie premiowane, a dodatkowo punkty AP Arena Points są razy 3. I jeszcze jedna rzecz jest na premii. Wszystkie walki o przetrwanie są premiowane podwójnie w tym tygodniu. Znowu. <laughs> Znowu. Dobra. No nic, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że 10, czyli w poniedziałek, będę miała dla was dużo lepsze wieści. Mam nadzieję, że to będą już wieści o nowym DLC. Trzymam kciuki. <laughs> Myślę, że wy też na to czekacie. W końcu coś nowego się pojawi w GTA i będzie coś w końcu ciekawego, bo to, co już mamy, to już mi osobiście się już troszkę znudziło. Dobrze, ja się z wami żegnam i zobaczymy się w poniedziałek. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do poniedziałku. Trzymajcie się. Cześć!